Finansowania dla deweloperów dostarczam od 3 lat. Doradzałem na ponad 40 projektach. Ostatni kredyt na ponad 14 milionów złotych był załatwiony. Teraz mam w pipeline 30 milionów do realizacji.
Cześć, jestem Radek Musiał. Od 18 lat zajmuję się nieruchomościami. Na moim kanale znajdziecie odcinki w tematyce prawo, nieruchomości, biznes, inwestowanie. Zapraszam do oglądania i zostawienia suba. Witajcie, dzisiaj jest ze mną Viktor Zavhorodniy. Viktor, na co dzień finansista, który zajmuje się właśnie dostarczaniem paliwa do inwestycji, paliwa w postaci kapitału. I tutaj nie mówimy o tym, że inwestuje jako anioł biznesu, bo nie o to chodzi. Po prostu zajmuje się kredytami deweloperskimi. To jego core business i o tym dzisiaj w skrócie porozmawiamy. Zanim w ogóle zacznę jeszcze tak o kredytach, to nieruchomości nieruchomościami, ale powiedz mi tak w twojej opinii, flip, deweloperka czy najem?
Cześć wszystkim, przede wszystkim bardzo dziękuję, Radku, za zaproszenie. Generalnie uważam, że trzeba zajmować się szeroko, ponieważ jak w deweloperce są trudniejsze czasy i brakuje nam płynności, to zawsze jakiś flip może nam pomóc. Natomiast też warto coś mieć na najem, bo też z czegoś rodzina powinna żyć.
Czyli trzy razy tak.
Więc 3 razy tak, tak.
Dobra, ale o kredytach porozmawiajmy. No generalnie wiadomo, że rynek deweloperski to jest ogólnie w Polsce bardzo jeszcze młody rynek, bo przecież te inwestycje jeszcze 10-15 lat temu się tak strasznie nie rozwijały. Dopiero po wejściu pierwszej ustawy deweloperskiej deweloperzy tak ruszyli do przodu. Ile lat ty zajmujesz się tym finansowaniem?
Ogólnie w finansach jestem od 5 lat. Na początku pracowałem w bankowości inwestycyjnej w amerykańskim banku Goldman Sachs. Później pracowałem w M&A, w sprzedażach firm w Austrii i wróciłem do Polski i zająłem się deweloperką. Finansowania dla deweloperów dostarczam od 3 lat. Głównie też mam doświadczenia z realizacją własnej inwestycji deweloperskiej, gdzie zrozumiałem, jak ten biznes działa od kuchni.
Czyli robiłeś ją tylko po to, żeby być praktykiem dla innych?
Tylko robiłem to po to, żeby zrozumieć, z czym mój klient ma się zmierzać codziennie, jakie ma wyzwania. No i to mi dużo pomaga w zrozumieniu i dobraniu najlepszego rozwiązania dla deweloperów, bo z każdym bankiem można inaczej uszyć transakcję, więc tak to wygląda. Doradzałem na ponad 40 projektach. Ostatni kredyt na ponad 14 milionów złotych był załatwiony. Teraz mam w pipeline 30 milionów do realizacji jeszcze na przełom roku. Mam nadzieję, że to się zmaterializuje. No i specjalizuję się tylko i wyłącznie w deweloperce, tak jak wspominałeś, teraz mamy już drugą aktualizację ustawy deweloperskiej, robiłem kredyty na pierwszej ustawie deweloperskiej, teraz robię kredyty na nowej ustawie deweloperskiej. Ustawodawca, co prawda, deweloperom nie ułatwia ścieżki w prowadzeniu tego biznesu, tylko gdzieś tam przekręca śrubę, aczkolwiek no, dla mnie to jest korzystne, ponieważ wiem, że wielu deweloperów po prostu w związku z dużym zaangażowaniem i dużą ilością pracy nie potrafi sobie, że tak powiem, ogarnąć całokształtu tego wszystkiego.
Tak, wiesz co, jakby uważam, że, bo wiesz, że pomysł na inwestycje to jest jedno, ale jakby zawsze tutaj jest ten element kapitału, skąd go pozyskać, jak to załatwić.
I wiem, że deweloperzy bardzo często na własną rękę szukają tego kapitału, co jest czasochłonne, co jest przede wszystkim też kapitałochłonne z kolei przez odsetki generowane, pożyczki i tak dalej, bo przecież kredyt bankowy, inwestycyjny dla dewelopera oprocentowany w stosunku do pożyczek od prywatnych inwestorów, to jest w ogóle jakiś kosmos przecież.
Różnice są kolosalne i szczególnie wziąć trzeba pod uwagę, że kredyt jest uruchamiany w transzach, czyli oprocentowania, które w ostatnich moich transakcjach nigdy nie było dwucyfrowe, tylko zawsze jednocyfrowe. I kredyt uruchamia się w transzach, więc te odsetki zdecydowanie są niższe niż w porównaniu do pożyczek. Natomiast no warto, o czym ty wspomniałeś, o tych trudnościach, które napotykają deweloperzy, to jest problem ogólnie jest taki, że osoba, która czasem dość często idzie do banku nieprzygotowana, plus myśli, że załatwi to sama, nie wiedząc, jak rozmawiać z bankiem, nie wiedząc też, że można z bankiem ustrukturyzować i uszyć ten produkt pod konkretną inwestycję. To produkt nie jest standardowy, gdzie przychodzisz, masz powiedzmy jak bułkę w Biedronce, kupujesz i cześć, tak? Tylko z bankiem da się rozmawiać i też trzeba do banku zakomunikować, na czym ci zależy. Czy chcesz, żeby bank sfinansował ci odsetki? Czy chcesz na przykład, żeby bank użył jakąś karencji?
Tak.
Czy bank wielu banków
Czy wypłaca na konto, czy płaci faktury, tak?
czy płaci faktury, czy dokładnie, czy bank wymaga przy sprzedaży, czy nie przy sprzedaży. Więc te wszystkie elementy my z klientami generalnie omawiamy przed złożeniem wniosków do banku i też staramy się uszyć ten produkt pod klienta, żeby po prostu klient mógł później, ja bardzo często klientom tłumaczę, że ważniejsza jest nie cena kredytu, tylko warunki operacyjne, czyli czy będziesz mógł w stanie wypłacić kolejną transzę, czy będziesz mógł w stanie pracować operacyjnie na kredycie.
Tak, bo przecież jeśli kredyt będzie na 7%, czy 8%, czy 9%, to różnica 2%, na przykład w czasie wypłaty miesiąc, 3 miesiące lub pół roku, no to umówmy się, że przecież tutaj nie procenty robią koszty, tylko ten czas, tak?
Tak, tak. Miałem takie case'y, kiedy nawet trafiały do mnie tematy od innych doradców, to znaczy, że po prostu przychodzili deweloperzy do mnie i mówią, że doradca ich sobie nie poradził. No i przejmowałem te tematy i w dość krótkim czasie po prostu strukturyzowałem, naprawiałem, strukturyzowałem transakcję od nowa, pozyskiwałem bank, więc takie tematy też mam.
Naprawiałeś je po prostu.
Miałem taki temat, że doradca nie mógł poradzić przez 9 miesięcy z pozyskaniem kredytu. Więc no dla mnie to naprawdę jest szokujące, bo ponieważ jeżeli ktoś musi jeszcze płacić odsetki od pożyczek plus nie inwestorom, plus jeszcze nie startować z budową, tylko czekać, zanim ktoś mu załatwi kredyt w takim czasie, no to jest dokładnie, cena działki nie ma dużego znaczenia, plus o ile procent trzeba podwyższyć ceny później tych mieszkań, żeby w ogóle skompensować.
Inwestorom, tak? To cena działki w tym przypadku już nie ma żadnego znaczenia. To się spinało, prawda?
Tak, dokładnie. Miałem też takie tematy, kiedy deweloperzy sami załatwiali te sprawy.
Ja pamiętam ten kazus, co byliśmy kiedyś razem zresztą w rozmowie z zarządem banku, gdzie padły takie słowa, że przyszedł deweloper i powiedział, że po prostu on to wybuduje za tyle i tyle. I koniec. Jakby to jest jego wiedza Zakładam, że był świetnym budowlańcem, z doświadczeniem budowlanym, inwestycyjnym już może mniej, natomiast dużo osób na własną rękę próbuje to załatwić.
Dokładnie, tak.
To jest po prostu strata czasu, a przede wszystkim strata pieniędzy.
Tak jest, tak. Miałem też takie tematy, gdzie nawet doświadczeni deweloperzy myśleli, że oni sobie poradzą przy rozmowach z bankami. Gdzieś tam nie doszło do naszej współpracy z deweloperami, natomiast po straceniu 6 miesięcy wracali do mnie i w ciągu 3 miesięcy był załatwiany kredyt. I no ja mam też takie narzędzia pracy, które wiem, że jeżeli u mnie w Excelu to się zepnie, to na pewno w banku też, więc kwestia po prostu przeanalizowania tematu i ułożenia. Też dużo czasu poświęcam na to, żeby odkryć pewne aspekty prawne, na które bank zwraca uwagę jeszcze zanim pójdziemy do banku.
Czy jesteś trochę jakby bardziej upierdliwy niż analityk, można powiedzieć?
No, powiedzmy, nie? <laughs> Później sobie też radzę z upierdliwymi analitykami, którzy gdzieś tam zadają pytania, natomiast no, te pytania lądują do mnie na biurko, a nie do dewelopera, tak? Przy ostatniej transakcji, gdzie mieliśmy też dużo pytań dotyczących inwestycji drogowej, czyli że deweloper musiał wybudować na rzecz gminy drogę, no to te pytania trafiały do mnie i ja gdzieś tam mając wiedzę fachową i też branżową, musiałem bronić dewelopera przed pytaniami analityka.
Tak, czyli jakby jesteś takim trochę parasolem ochronnym również, oprócz tego, że załatwiasz kapitał. Ale najważniejsze, o co bym się chciał spytać, perspektywy na 2024 rok, bo wszędzie się słyszy i branża deweloperska się odmroziła. Ty widzisz to pod kątem spływających wniosków, ewentualnie zapytań ofertowych do ciebie.
Jasne. Powiem odnośnie, na bazie ostatnich spotkań z bankami, jeżeli wcześniej, powiedzmy w połowie tego roku przychodziło się do banku i byłeś pierwszy w kolejce, żeby twój wniosek był procedowany, to 3 dni temu miałem rozmowę z zarządem z jednego banku i my z moim klientem byliśmy 20, nie?
Mhm.
Więc to pokazuje, że banki są zadowoleni teraz pracą z wnioskami, szczególnie o kredyty deweloperskie.
Czyli jakby...
No i po prostu trzeba nie fokusować się tylko na jednym banku, tylko iść szeroko. No i też mieć te kontakty, żeby można ewentualnie ktoś ten wniosek przestawił gdzieś tam w kolejce troszeczkę w górę.
A jakby z kolei, bo to jakby ta odpowiedź troszkę mnie jakby zmartwiła, bo nie, oczywiście rynek rusza do przodu, to jest dobra informacja, ale jakby zła informacja dla mnie jest taka, że te banki będą gdzieś zakorkowane za chwilę tymi kredytami, tak?
Tak jest, banki będą zakorkowane po pierwsze operacyjnie pod względem przydzielenia konkretnych doradców i analityków do transakcji, więc analityk ma też jakąś swoją przepustowość, przecież nie siedzi w banku 24 <laughs> na dobę. To jest raz, a druga sprawa to jest po prostu limity branżowe, tak? Jeżeli banki mają jakąś limitę koncentracji, powiedzmy niektóre tam do 25% swoich kapitałów mogą przeznaczyć na branżę, może się...
Może się okazać, że nawet 10 czy 15 milionów kredytu deweloperskiego to już nie jest realizacja w jednym banku, czyli konsorcja.
Tak jest, tak. Tak jest. No, jeżeli mówimy o bankach oczywiście spółdzielczych, w komercji to wygląda troszeczkę inaczej, natomiast no, Mówmy wprost prawdzie i wprawdzie w oczy, że no, deweloperzy, którzy albo startują, bądź realizują tam powiedzmy swoją do 10. inwestycji, no to ciężka jest rozmowa z bankami komercyjnymi. Można to zrobić oczywiście z Markiem, na przykład naszym kolegą z klubu dewelopera, rozmawiałem i on to zrobił na swoją pierwszą inwestycję. Natomiast no banki komercyjne też mają inne targety i uważam, że z bankami spółdzielczymi, kiedy rozmawiasz i szyjesz tą transakcję bezpośrednio, konkretnie pod każdy projekt, pracować łatwiej.
Czyli bardziej koleżeńska rozmowa to jest niż z bankiem komercyjnym oczywiście, tak?
Bardziej koleżeńska, tak. Natomiast tak jak wspomniałeś, no faktycznie, jeżeli ktoś przychodzi po 20 milionów kredytu, miałem takiego klienta, to musiałem, znałem bank, który po prostu miał tego klienta na pokładzie, do mnie dyrektor zadzwonił, żeby zrobił dla tego dewelopera papiery, natomiast musiało wejść w ten kredyt 3 banki i ja znalazłem jeszcze inny bank, z którym robiłem inną transakcję i połączyłem te banki, nie? Więc to też taka rola troszeczkę doradców wskazać bankowi, z kim działać, bo banki mają troszeczkę inne polityki kredytowe.
Tak. Czyli to jest jakby taki wykrzyknik tutaj tej rozmowy, że to nie jest tak, że pójdziemy do zwykłego banku spółdzielczego, poprosimy o 10 milionów i bank spółdzielczy nam po prostu da na piękne oczy, na jakiś nawet biznesplan czy kalkulator, który przyniesiemy. To tak po prostu nie działa, więc tutaj ten rynek deweloperski oczywiście się rozwija, to bardzo dobra informacja.
Tak, dokładnie.
Ceny, jak zakładasz 2024 rok, ceny mieszkań,
Nie widzę powodów strukturalnych, żeby było taniej. Mówiłem to w zeszłym roku, byłem na wywiadzie w Ronalda Szczepankiewicza i o tym mówiłem, że nie będzie taniej. No i widzimy, tak, dzisiaj na przykład na prelekcji widzieliśmy, że ceny mieszkań w Warszawie wzrosły 20 parę procent i tak to się dzieje, nie? Nie budujemy taniej, place minimalne nam gdzieś tam nie maleją.
a jeszcze te wszystkie czynniki właśnie, które deweloper dostaje z zewnątrz, związane z podnoszeniem kosztów budowy.
I czyli dokładnie, teraz nowe warunki techniczne, gdzie trzeba będzie przy inwestycjach ponad 20 lokali mieszkalnych budować plac zabaw, który też nie jest tanią inwestycją, więc
Z ciekawostką mogę Wam powiedzieć, że plac zabaw, który trzeba będzie realizować przy takiej inwestycji deweloperskiej, może być również zlokalizowany w budynku.
na przykład.
Czyli można jedną kawalerkę przeznaczyć na Bawilandię w cudzysłowie.
Dokładnie, natomiast no, byśmy mogli na przykład tą jedną kawalerkę sprzedać za 200-300 tysięcy.
Tak, no kawalerka kosztuje dużo więcej sprzedaży niż zrobienie placu zabaw, którego może się okazać, że nikt nie korzysta też, nie?
Tak, dokładnie. Chyba że będzie...
Jakby.
Dokładnie, także i ze strony podażowej, czyli strukturalnej, ile deweloper musi dzisiaj zapłacić za działkę, za koszty budowy, pokazuje, że nie mamy czynników i przesłanek, żeby było taniej. Z perspektywy tutaj warunków technicznych oraz obroń, którym nas ustawodawca gdzieś tam obciąża, też nie widzimy, żeby było taniej. Nie wiem, co musi zadziać, żeby były faktycznie te spadki cen. Natomiast no oczywiście na koniec to kupuje jakiś klient, który kupuje to dla siebie i ma jakiś ograniczony budżet. No ewentualnie po prostu też dzisiaj jest najem droższy, natomiast przyjdzie na najem, a te mieszkania będą kupować inwestorzy, którzy mają gotówkę.
Tak. I tu chciałbym zakończyć naszą rozmowę. Słuchajcie, Ciekawa rzecz, którą też chciałbym dodać, to jest fakt, że oczywiście zapraszamy do kontaktu Viktor i ja. Subskrybujcie ten kanał. Też może będziecie pytać w komentarzach, jak jest z doświadczeniem, które trzeba spełnić, żeby właśnie wziąć kredyt deweloperski, bo jakby nowe spółki są nieco odsunięte jakby na bok w kontekście tego, że nie mają doświadczenia. Zapraszam do kontaktu, odpowiemy na wszystkie pytania. Do zobaczenia. Dzięki, Viktor.
Dzięki, cześć.
Cześć.